Hej, siemanko, z tej strony Pawlak 2004, a oto mój już drugi odcinek, tym razem nie z Minecrafta, ale ze Slither.io. Zaczynamy. No dobra. Ogólnie w grze polega na to, jest trochę jak Agario, tyle że no jest się takim wężykiem i można tak przyspieszać po podwójnym naciśnięciu. No, na razie jakieś pierwsze miejsca, jak widać, ma Slitherbot KK, ale niedługo. Chociaż spróbuję być w pierwszej dziesiątce. To. Taki challenge sobie zrobimy, co? Oj. O ten... Ha. No dobra. A w tamtym odcinku sorki za ten dziwny dźwięk. Jeśli w tym odcinku nie będzie poprawy, to piszcie, ok? No. No ogólnie to... No już mówiłem, że w grze polega... Gra... Chodzi o to w tej grze, że trzeba jak najdłużej przetrwać tym robaczkiem, a dokładniej... No ja sobie teraz robię challenge, jak długo będę tak... O Jezus! Nie! Wow, udało się, jej. No już skoczyłem. No dobra, play. No dobra. A przynajmniej nie jestem ostatni. Z 52... 528. No. Kurczę. Trochę słabo. O, muszę kogoś rozwalić.
Pozwala.
No to moja siostra ogólnie, jeśli ją słyszeliście. Chyba chce być sławna. Przywitaj się.
Dzień dobry.
Jezu. Okej, może być. Nie mogłaś czegoś innego wymyśleć. Aha, ojeju. Aha, kurde. No dobra. Jednak jest bardziej cwany, jak myślałem. Jezu. A to jest, no, trochę jak gra w węża, tyle że jak się przechodzi przez ciebie, to się nie umiera, nie? Haha! Ale go skosiłem. No to super. No, okej, no dobra. To.
No dobra, no to lecimy, nie? Staram się ten rekord, chociaż w pierwszej dziesiątce muszę być. Muszę! Go round. Tylko tyle? Myślałem, że to będzie trudniejsze. All under me are noobs. King Slither. Aha. Dobra. No dobra, jak widzicie, tutaj w lewym dolnym rogu mam już moją rangę. Na razie mam 132 miejsce z 475. No to nawet nieźle. No ciągle staram się. Ej, czemu tutaj nikogo nie ma na razie? A to koniec mapy. Tu może trochę pójdę. Jadę ulicą. No dobra, no. Ogólnie no to co? Lecimy z tym koksem. O, mam cię. I zaraz skuszę. Albo nie. Jezu, już się bałem, że to robak się rusza. Myślałem, że taki grzyb mnie rozwali. No. Jakby ktoś chciał pograć, to po prostu tak. Możecie pisać, jakbyście chcieli ze mną w to pograć, nie? Jezu, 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 Jezu. Ha! Jaki? Jak zlamił. To był dziewiąty. Zajebiście. Super. Ale zlamił. O Jezu. O, ale fuks. A fuks? Ty, 77, mój nowy rekord. Jej. Okej. 73. Coraz lepiej. O Jezu, Jezu, Jezu. Jest. O nie, ścina, lagi, help. Lagi. O Jezu, co to się stało za lagi? Dobra, oj, tak jakoś się chronię na razie. O Jezu, Jezu. No dobra, nieźle mi idzie całkiem. 58, coraz lepiej. Możecie tam obserwować w lewym dolnym rogu. Wow. Ty, może mi się nawet uda. Okej. Całkiem dobrze mi idzie. Oj, o Jezus. A nie. Uciekłem, dobra. O Jezu. Jeszcze inni większy. Okej. Okay. Sobie, może tego mi się uda. Ten. Nie.
Okej, poczekam, aż się rozwalam, albo nie. Ha! I co? Tego żeś się nie spodziewał. Jezu, jak mi dobrze idzie. Ty, najlepiej na razie mi idzie jak super. Jezus. Coraz trudniej jest tu. Zwłaszcza z tymi lagami. No 50. miejsce, jeszcze 40 i będę w pierwszej dziesiątce. Niech to. Prawie. 53. 56, o Jezu. Jest, zabił się o mnie. Okidoki. O nie! Gincie! Idź se! Do widzenia. O Jezus. Haha, i co? No na razie dobrze mi idzie całkiem. Może będę w tej pierwszej dziesiątce. No to jadę z tym dziadem. No jakbyście chcieli, mógłbym z kimś to nagrać, nie? Didi Brana, ja tej. Okidoki. Jakbyście pobili mój rekord, to piszcie w komentarzach, nie? Pogratuluję po prostu. Tyle mogę powiedzieć. Oki, wężykiem. O Jezu. To się mówi? Tak chyba. Get wrecked. 53. Dobrze. <laughs> Jaki? <laughs> Oj nie, nie skosisz mnie. O nie. Okidoki. All under me are noobs. Aha. No to miło. 54. A masa coraz bardziej rośnie. O, jeden. Ty, serio, dobrze mi idzie. Tego żebym się nie spodziewał.
No.
No naprawdę. O, 49. 50 znowu. Okej. No chodźcie tu ktoś. Ja chcę was zjeść. O Jezus, o Jezus, o Jezus. No dobra. No. Aj, albo nie.
Okej. Okay. Całkiem dobrze mi idzie. O nie, nie. Ha, i co? No i nie wziąłem. Dobra, 50. Na razie prawie się z tego nie ruszam. Z tego miejsca. Ten jeden mnie chce skosić. O, 46, dobrze. No nie, gnój, nie. Nie dam się. O Jezus. Coraz mi idą. No i znowu 50. No, o Jezu, jakiś żółty. Ziutka trzeba rozwalić. O nie, coraz gorzej. Ale głupek. Oj, lagi mam. Jezus. No ja pierdziu. Coś tam party. O Jezu. Coraz niebezpieczniej. Przez te głupie lagi. Jezu. Nie wytrzymam z tym. O Jezu. Jezus. Co to za lagi? Co z tym głupim netem? Ja pierdziu. Nie! Żyję? Ja pierdziu. Ach, te głupie lagi muszą każdego dopaść w życiu. 49. A kurde. 49. No nieźle. 46 to mój najlepszy rekord. Głupie. No to taki krótki całkiem odcinek. Cześć i czołem. Gdyście kluski z rosołem. Pa!